Cześć drodzy widzowie, ja jestem Bob Inwestycje, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o tym, czemu nie ma jeszcze wzrostów na rynku Steam. Miały być wzrosty z Source dwa, miały być większa ilość graczy, miała być większa ilość graczy, a nie ma tego ani tego poniekąd, tak z naciskiem. No ale dobra, przed tym wszystkim chciałem was zaprosić na mojego Discorda, gdzie aktualnie znajduje się konkursik na dwadzieścia Paysafe Card, link w opisie. Przy okazji, jakby ktoś chciał sprzedać swoje skinki, zapraszam do mnie na priv. Kupić buff balance ode mnie już niestety nie kupicie ze względu na to, że są spadki i fajnie się zaopatruje w itemki. Przy okazji, jakbyście chcieli tak naprawdę udostępnić komuś ekran, to możecie wbić do mnie na Discorda, bo z tego co widzę mam dalej poziom trzeci, co oznacza po prostu, że możecie udostępnić ekran w lepszej jakości, niżeli bez tej lepszej jakości. To działa jak nitro z tego co pamiętam. No i dobra, wracając do głównego materiału. Czemu nie ma aktualnie jeszcze wzrostów, albo i są w zasadzie, oraz dlaczego tak naprawdę Source dwa była takim niewypałem, bo to już nie ukrywajmy, Source dwa, no wyjście Source dwa było niewypałem, zapytacie się czemu, no ale jak to Source dwa było niewypałem? Pierwsza sprawa, Danger Zone. Gdzie do licha jest w tej grze Danger Zone? Bo ja go nie widzę. Okej, rozumiem, nowy silnik, trzeba wszystko na nowo napisać, ale no widzowie, nie ma Danger Zone'a, nie ma tych Wargamesów, nie ma Unranked M M-ów, nie ma krótkich meczy, wiele map dalej brakuje, jakby nie patrzeć. Wingman ma, przy... chociażby Wingman, zobaczcie, cztery mapy, no a? A? Co, o co tutaj chodzi? Gdzie są mapy na Wingmanie? Halo? Halo, Valve? Gdzie są te mapy? No, co, co się tu dzieje? Niektóre skiny wyglądają słabo, a nawet większość tak naprawdę. Patterny nie są na skinach naprawione, crafty nie są naprawione. Nie wiem, widzieliście w ogóle jak Akacz wygląda? Jak, jak, co to jest w ogóle? Patrzcie to. Co, co to jest? Ja, co to jest? Ja się pytam. Co się stało z moją wlepą? Halo? Co, co? A? Ja, ja mam nadzieję, że oni to naprawią, bo jak oni tego nie naprawią, no to... Panowie, no kurde, pół wlepy mi zabrali ogólnie. Co? A, a? No nie wiem, no nie, nawet nie wiem jak to skomentować, no jest to po prostu tragedia. A na dobitkę tego wszystkiego mamy w sklepie tak naprawdę promocję na Paryż, który to już jest dzień ponad setny, już mi się nawet tych dni nie chce liczyć, bo to jest po prostu przesada od strony Valve. Ale co jest fajne, i właśnie dlaczego na początku powiedziałem, że niby są wzrosty, niby są spadki, bo te skrzynki tak czy siak, jak jest już ta promocja na Paryż, i lecą w górę. Czemu? No bo ludzie mają powoli w dupie tę promocję na Paryż i po prostu zaczynają rzeczywiście otwierać te skrzyneczki. Możliwość otwierania skrzynek w Source dwa dużo dała. Otwieralność skrzynek, z tego co pamiętam, poleciała o sto procent w górę. To jest jak na razie bardzo, ale to bardzo dużo. Zobaczcie chociażby Fracture Case'a. Ja pamiętam, że dało go się jeszcze kupić przed Source dwa za dwa osiemdziesiąt, nawet spadł przed chwilę, przez chwilę na dwa pięćdziesiąt osiem i aktualnie jest trzy trzydzieści sześć. Wczoraj był pik na trzy dwadzieścia cztery, znowu spadek na dwa osiemdziesiąt osiem. To jest w ogóle ciekawe. No i dzisiaj jest znowu pik na trzy trzydzieści trzy, zobaczymy jak to spadnie. No ale już te skrzynki chcą lecieć. Danger Zone z tego co widzę również poleciał. On był za trzy osiemdziesiąt, za... No, no, no widzowie, no trzy osiemdziesiąt już jest... No te skrzynki są według mnie dobre. Według mnie ogólnie skrzynki sobie polecą, jak po prostu zostanie usunięta promocja na Paryż i dodana nowa skrzynka do puli dropów. Po prostu w górę. A co będzie tak naprawdę z kapsułkami? Bo też pytacie, ej Bob, to dalej się opłaca kupować te kapsułki?
Dalej się opłaca kupować te naklejki? W mojej opinii, widzowie, jak macie mały budżet, to możecie się skupić na papierkach ze Sztokholmu lub też Antwerpu, albo i nawet Rio, bo mało kto o tym mówi, ale Rio również jest nawet nie najgorsze, patrząc na long term, ze względu na fakt, że jest go bardzo, bardzo mało. Chociaż z drugiej strony pytanie, czy opłaca się aktualnie zryzykować i inwestować w Rio, czy nie lepiej zainwestować w Sztokholm lub też Antwerp, jak jest wyprzedaż na nie. No, jest to Jest to tak naprawdę do, do pogadania, do sprawdzania, ale według mnie na razie, widzowie, bardziej bym się skupił osobiście na promocji Sztokholmu oraz Antwerpu, ze względu na fakt, że te kapsułki po prostu latają. Czemu latają? Zapytacie się? No bo ludzie wchodząc tak naprawdę do C S a, zobaczcie, jak to wygląda. Jestem, powiedzmy, przeciętnym graczem C S a, wchodzę sobie, klikam sklep, okej, uhuhuhu, promocja na Paryż, złoty pięć, no dobra. Hmm. Co ja tutaj mam w tym ekwipunku? Hmm. O, ekwipunek. O, no dobra, mam trochę holobik. Um, hmm, halo? O, mam holobik! No to chyba sprzedam holobik, żeby dokupić Paryż. Czemu? No bo dalej jest na promocji, to się chyba opłaca, nie? Przecież Sztokholm i Antwerp poleciał niesamowicie w górę, więc halo, muszę się wyprzedać z moich inwestycji. By the way, fajnie, że jest ta, ten suwak, klamra, że mogę sobie przesunąć to w dół, bo teraz będę oskrolował myszką, super. Super. Mhm. No ale dobra, to przejdźmy jeszcze w sos. O, o, dobra, naprawiłem. No i dobra, przechodzę dalej. Hmm, co tu jeszcze? Z... O, skiny mogę sprzedać. Sprzedaję skiny na rzecz tak naprawdę tego Paryża. Tak to aktualnie wygląda według mnie, widzowie. Czemu tak to aktualnie może wyglądać? No bo ludzie myślą, że ten Paryż jest jakiś niesamowity i że wcale nie jest przeinwestowany. Nie wiem, w sensie przez to tak naprawdę kapsułki z Antwerpu, Sztokholmu sobie latają. Raz to sobie spada na cztery osiemdziesiąt, a raz to leci na pięć dwadzieścia, później to odbiło nawet na pięć sześćdziesiąt. To jest po prostu magia, magia świąt, że tak bym powiedział. Zobaczcie to. Paris Capsule. Już pół miliona z tego co pamiętam mogłoby być jednej kapsułki. Ile jest? czterysta sześćdziesiąt dwa tysiące. Dobra, ja powiem tak. Zaraz zrobię na społeczności zakładkę. Czy to dobije do miliona, czy ten supply dobije do miliona, bo jeżeli ten supply dobije do miliona po, po zakończeniu promocji, to może przebić R M R-a. To jest głupia teoria, jakby nie patrzeć, bo R M R rzeczywiście było bardzo, rzeczywiście było go bardzo dużo, ale biorąc pod uwagę, że promocja na Paryż przebiła już promocję na R M R, nie pamiętam ile, ale dość dużo, jakby nie patrzeć. Sztokholm czterdzieści dziewięć dni, a był po R M R-ze. Później był tak naprawdę Antwerp z promocją sześćdziesięciu ośmiu dni, Rio siedemdziesiąt dwa dni, a Paryż już chyba w sobotę miało sto, no to sto pierwszy dzień, sto drugi dzień jest dzisiaj, no nie jest to bynajmniej normalne. Jak tak dalej pójdzie, to rzeczywiście Paryż, niektóre kapsułki mogą przebić R M R-a. Tak serio, w sensie, jeżeli R M R-a było chyba tam po osiemset tysięcy na rynku, a to już jest prawie pół miliona, no, <laughs> no widzowie, no to kurde, no nie jest ciekawie jak na razie, co nie? Czy inwestowanie w Paryż ma sens, zapytacie się? Myślę, że będzie miało sens w momencie, kiedy Paryż spadnie, bo dalej jest to na promocji, dalej te ceny na rynku Steam są według mnie zbyt duże, dalej według mnie w ogóle to jest chore, że holo tak naprawdę z Paryża jest porównywalne cenowo do holo ze Sztokholmu i Antwerpu. To jest nienormalne, co tu się dzieje, a nawet jest droższe, a nawet w niektórych wypadkach jest droższe, więc to jest dla mnie po prostu hit. Podsumowując cały odcinek, czemu nie ma wzrostów?
Przez promocję na Paryż oraz sam fakt, że Source dwa jest okrojoną wersją Source jeden. Czy będą wzrosty według mnie? Będą wzrosty, jak usuną promocję na Paryż i dodadzą nową skrzynkę, a nawet nie muszą dodawać tej nowej skrzynki, po prostu niech usuną w cholerę tę promocję na Paryż, bo ile można tak naprawdę, ile można się męczyć z tą promocją. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, czy wy tak naprawdę inwestujecie w Paryż, w Antwerp lub Sztokholm, w papierki, w holo, w glitterki, kapsułki. Zapraszam na Discorda, trzymajcie się, no i cześć.